Kolejnym odcineczku na moim kanale. Słuchajcie, jesteśmy w kolejnym odcineczku na naszej pięknej wyspie, ze mną Julka.
Hello.
E, I słuchajcie, w ostatnim, poprzednim odcinku budowaliśmy ten domek, który nam nie do końca wyszedł, ale się go kiedyś tam ulepszy, obiecuję wam. Zrobi się kiedyś lepszy taki domeczek. E, kto, kto, kto nie subskrybuje, tam jest lamusem. E, więc... E, więc e, proszę was...
Nikt nie subskrybuje.
E, Więc proszę was, zostawcie łapeczki w górę pod tym odcineczkiem.
Wszyscy są lamusami.
E, I proszę was, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej serii, więc my przechodzimy do odcinka. Dobra, słuchajcie, włączyłem wideo z pierwszej osoby. Możemy zaczynać. E, wiem, że Julka ci coś łapie, ale mogłabyś trochę nie kaszleć na tym odcinku, proszę cię.
A ja nie kaszlę.
E, dobra, to, to, to kto kaszle? Pies?
Ty, bo nie będę wcale z tobą grała.
No dobra, faktycznie. Kaszle. Myślałem, że...
Zaraz cię idę zabić.
E, de, dobra, ile mamy tego siana, bo my nakarmił te nasze owce całe. E, I Dyśka nam tu zrobiła farmę marchewek, więc jej bardzo dziękuję. Jeśli to teraz, Dyśka, oglądasz, to dobrze, że zrobiłaś nam farmę marchewek. Tylko cię bardzo proszę, nie zachowuj się następny raz na tym odcinku tak głupio. E, i teraz napiszemy jej tak. Jakie są kolejne zadania? E, muszę jej tylko to napisać. Jakie są dalsze zadania? Zadania. Jakie są dalsze zadania? Dobra. E, w ogóle ona znowu, ona znowu zmieniła skina, czaisz?
Przecież jest koło nas. Koło nas, no jak możesz pisać, jak ona jest koło nas?
E, e, widzimy się po krótkiej przerwie. E, widzimy się za chwilę, jak ona w końcu coś napisze. Teraz słuchajcie, jesteśmy po krótkiej przerwie. Lasignory jeszcze... Może coś już napisała, bo w ogóle nie sprawdzałem. Nic jeszcze nie napisała. Liczyłem, że coś napisze. Czekam już od kilku minut, kiedy ona w końcu coś napisze. Ehm, Julka, czemu nie dokończasz budowy domku?
Zaraz dokończę, patrzę na owce.
E, dobra. Mm, czekaj, co napisała? Macie iść spać, a potem... Kropki jakieś.
Przecież jest ranek.
No właśnie, czekaj. Ech. He, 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 he. Czekaj. He, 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 he. Co to miało znaczyć? No nie, no po prostu perfekcyjny domek. Ja mam teraz wejść.
Poczekaj, że... No chcę zrobić tak, daj mi spokój na razie, robię tak. Nie, nie psuj mi tego.
Eee. Dobra. Uśmieszek. Czemu dała uśmieszek? Co dalej? Co dalej?
Kuźwa.
Dobra, mam nadzieję, że wreszcie to odczyta.
Dobra, co my tutaj mamy? Nic takiego ciekawego, dobra. Eee, tutaj na razie nic nie ma takiego ciekawego. Czy może w tej skrzynce będzie coś dalej? Tylko że jeszcze nic tutaj ciekawego nie dała. To ma nam w poprzednim odcinku piaskowiec. E, nic macie wolne. Dobra, mamy wolne, czyli... A czekajcie, napiszę jej coś śmiesznego. Mogę zejść na ziemię? Mogę zejść na ziemię? E, mogę zejść na ziemię? Dobra. Tutaj dalej rozbudowujemy. Dobra, widzimy się po krótkiej przerwie, jak to rozbuduję. E, tak gdzie może za dwadzieścia minut się widzimy. Dobra, słuchajcie, rozbudowuję dalej.
Parabole tańczą, tańczą, tańczą.
Co ty w ogóle śpiewasz, Julka?
Tańczą, tańczą, tańczą parabole.
Przepraszam, tutaj obok e, kuzynka przyjechała na chwilkę e, z
Parabole.
Dobra, idę nara, bo mnie mama woła, pa.
mamusią. E, dobra, słuchajcie, wyszła z pokoju, my gramy dalej. E, czyli tak sobie, tutaj już trochę przedłużyłem wyspę, jakbyś nie wiedziała. Czekaj, co? Czy ktoś nazwał owca? Czekaj.
Agent owca.
E, agent owca, super. E, chyba lasignori, bo nie widzę, żeby Julka miała skądś jakąś taką ozdobkę, którą nazywa się te, czyli chyba obrożę. Dobra, słuchajcie, może mi się uda zaskoczyć do wody. Spróbujemy.
Ładny domek.
Spróbujemy, słuchajcie, może się uda. Błagam, błagam. No nie. Myślałem, że mi się uda. Spadł z dużej wysokości. Czekajcie, napiszemy jej. A kiedy możemy zejść? A kiedy możemy zej-, zejść? Zejść. Jestem ciekawy, kiedy możemy.